Siema. Dzisiaj będziemy grać w Minecraft Bedwars, ale będziemy udawać nooba i to takiego nooba, że ludzie nie wytrzymają. I tak, mam skina Steve'a, czyli podstawa bycia noobem. I tak, nooby zawsze ogólnie grają. Kupimy tu jakieś te... Nooby są zawsze słabe, więc dzisiaj będziemy udawać takiego właśnie onuba. Czyli no, zginiemy 50 razy. Zobaczcie, TNT Jump to wyjdzie. To będzie nasz TNT Jump, zobaczcie. Tylko na kogoś oczach, żeby na kogoś z mojej drużyny oczach to zrobić. Tylko że... Nie, mamy po bed. Zbyt bardzo w ogóle waliłem w klawisze, ale ten... No i będziemy udawać właśnie takiego perfidnego nooba. Dobrze, i ogólnie mój nick to właśnie Subkasalice Drace. Mam nadzieję, że subujecie. I teraz kolejna będzie areneczka. Więc zapraszam do kolejnej areneczki. A, i jeszcze w ogóle, jeżeli w ogóle ja w którejś minucie filmu powiem hasło, które napiszecie w komentarzu. Jak napiszecie w komentarzu to hasło, to wtedy wam przypnę serduszko. Ale musicie subskrybować. Okej, taka będzie zasada, że musicie subskrybować. Mam nadzieję, że się oczywiście opłaca. Typek już wyszedł z gry, ponieważ zobaczył skina Stevie'ego. Dobra, a więc tak. Dobra, kupimy sobie tak. Siekierkę. Kupimy sobie cyk wełnę. Dobra. I lecimy. Ogólnie Steve'y zawsze lecą tak. Ninja Bridge'em, więc będziemy takim noobem, że będziemy tak robić. A jeszcze spadniemy do tego. <laughs> W sumie czemu by nie się na typach ocza. No.
Cóż by tu kupimy sobie cyk i kupimy sobie sporo wełny. Steve'ki raczej kupują po 16, ale tam czemu by nie? Przepraszam za ten dziwny odgłos w sumie. Dobra. A i miałem bić siekierką. Jeszcze kilo, dobra. No. Noob się zaraz pojawi. Ja nie mogłem, nubek. Nubek raz, dwa, trzy jestem. <laughs> Szkoda, że nie wziąłem, że nie ustawiłem sobie takiego niku. A teraz robimy cyk, coś takiego. Dobra. Lecimy dur. O lol, co oni tam mają? Dobra, jako nubek, że jesteśmy jakimiś dziwnymi. Nie, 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 nie. Nie! Dobra, myślałem już, że mi to zaliczy, ale dobra. Możemy jeszcze zrobić cyk, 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 cyk. Gram sam, gram sam. Sam gram. Oczywiście. Patrzcie, jaki pro. Nubek umie schodki robić.
Nie no, będziemy takimi nubami, że serio będziemy ginąć. XD. Gorzej jeszcze chcę zrobić z tym TNT jumpem. Ej, lol, nubek, czyli ja w sumie mam jeszcze ten. Aha. Dobra, nie, nie. E, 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 U, A, I, E, U, E, E. <laughs> Spadło mi się. Dobra. Dawajcie kolejną arenkę. Czemuż by nie? Dobrze. Będziemy... Zieloni, macie ze mną przypał. Macie oj duży przypał. Dobra. Okej, cyk. Steve'ki zawsze się właśnie postarają na dobrą, sensowną. O lol, dobra, dobra, weźmy to. Cyk. I teraz tak, kupmy siekierkę. Kupmy jeszcze TNT-ka. To pyk, pyk, pyk. Chwila. Teraz nuba udajemy. O lol, co to ma być? Oho! Stevie rozwalił beda im. Stevie! Stevie zginął. Jeszcze ten. Ja, ej, to było tak wytimingowane i to prawie. Dobra. Nie, ej, to jest za mocne, zbyt mocne. Dobra. Dobra. O nie. Dobra, moi drodzy, zasubskrybujcie kanał na dzwoneczkiem, jeżeli tego typu filmy wam się spodobają. A jeżeli tak, to jeszcze możecie zostawić dzwoneczek i hasło dzisiejszego odcinka jest noob. Więc zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, a ja na 100% wam przypnę serduszko. Więc ja powiem tylko tyle. Pa, pa! Miłej herbaty.